Cześć moi drodzy, z tej strony reykotka. Dzisiaj odpowiem na pytanie, które pojawiło się w komentarzu, czyli jak dostać się do źródła. Znajdujemy się aktualnie w źródlanych polanach, jak widzicie tutaj, gdzie jest w sumie centrum całego świata w Ori and the Will of the Wisps, tak bym mogła to nazwać. Źródło znajduje się po lewej stronie. Tutaj właśnie z tej strony. Ogólnie rzecz biorąc, dostanie się do tego miejsca nie jest trudne, bo jest to jeden z punktów gry, który pojawia się na samym początku właśnie naszej przygody tutaj z Orim. Więc moi drodzy, wystarczy tylko po prostu udać się od naszego tutaj przyjaciela, który bardzo lubi nas śledzić, w lewą stronę. No bo tak więc jak znajdujemy się już tutaj w tym przejściu, to istotne jest zdobycie umiejętności, która nazywa się odbicie, bo będzie po prostu nam dwieście razy łatwiej, żeby dostać się do tego źródła. Jeżeli chodzi o umiejętność odbicia, to już mówiłam wielokrotnie, gdzie się ono znajduje. Znajduje się w odmętach Kwoloka, z tego co kojarzę. W tym miejscu znajduje się umiejętność odbicia. Właśnie tutaj w odmętach Kwoloka. Przesunę troszeczkę mapę, żebyście dobrze widzieli, więc nie jest to daleko, żeby uzyskać tę umiejętność, więc jeżeli już ją będziemy mieli, to będziemy mogli właśnie wykorzystać ją do tego, żeby móc odbijać się właśnie od tych tutaj świecących elementów i w ten sposób po prostu będziemy mogli dostać się do źródła. Ja tutaj jeszcze używam odbicia, ale tam nieważne. Dzięki temu możemy się również odbijać od naszych wrogów. Tak, i kiedy już się znajdziemy tutaj na górze, po prostu idziemy dalej. I w prawą stronę jest ostoja Baura, ale no ją to trzeba zostawić na inny raz, bo trzeba będzie do niej mieć piórko, żeby móc obudzić naszego cudownego Baura. O, tutaj jest w ogóle ziomek, który nam pomoże się również odbić. Oj, przepraszam, bo ja mam już inne umiejętności tutaj, ale możemy poczekać. O, i właśnie z jego pomocą przejdziemy sobie dalej. I po prostu udajemy się dalej w prawo. I tym sposobem znaleźliśmy się u źródła. No i dobrze, i takim sposobem właśnie znaleźliśmy się u źródła. Mam nadzieję, że pomogłam tym filmikiem dla osób, które nie miały zielonego pojęcia, jak się dostać do tego miejsca. Więc tak jak wspomniałam wcześniej, umiejętność odbicia nie jest tylko konieczna do tego, żeby dostać się do opuszczonej nory, ale także, żeby dostać się do źródła. Mam nadzieję, że pomogłam. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w innych moich filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!